Cześć wszystkim, ja jestem KubeckY i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić musty Flicka. Na początku zaczniemy od tego, czym jest musty flick. Musty flick jest to flick, w którym musimy spowodować, że nasz backflip będzie front flipem. A dokonamy tego poprzez odpowiednie odchylenie samochodu, aby gra widziała, że nasz backflip będzie front flipem. Skupimy się dzisiaj też na dwóch rodzajach musty flicka. Można go robić poprzez normalne odchylenie samochodu, co widzicie teraz na załączonym obrazku, oraz drugi sposób, gdzie przy wyskoku od razu odchylamy samochód w tył i robimy backflipa, przez co nasz samochód flipuje do przodu. Teraz skupmy się, jak powinna być ułożona piłka. Piłka powinna być na masce, jakby nie może ona nam spaść, ale musi być na masce, gdzie przy wyskoku powinna ona lub lekko uciec, lub przylegać tak, abyśmy przy odchylaniu naszego samochodu nie wybili jej sobie. To jest bardzo ważne, ponieważ czasami, jeżeli ta piłka będzie za blisko, przy wyskoku, kiedy będziemy odchylać samochód, możemy tą piłkę sobie po prostu wybić, więc bardzo ważne jest ustawienie piłki przy wyskoku. Też zwróćcie uwagę, w którym momencie ja robię flipa. Specjalnie Wam ten moment zwolniłem, abyście sobie dokładnie zobaczyli, w którym momencie ja robię tego flipa. No ale został nam jeszcze drugi sposób do omówienia. Drugi sposób jest bardzo podobny, z tym, że w momencie wyskoku, odchylając samochód do tyłu, musimy sobie tą piłkę lekko podbić do góry, aby samochód wpadł jakby lekko pod nią. To będzie powodowało właśnie tego naszego musty flicka. I tak naprawdę to na tyle w tym poradniku. Wiem, że jest króciutki, ale mam nadzieję, że Wam go dość dobrze wyjaśniłem. Także mam nadzieję, że ten poradnik Wam się spodobał i przydał. Możecie zalajkować, zasubskrybować ten kanał. Następny poradnik najprawdopodobniej będzie dotyczył Brezi Flicka, ale żeby zrobić poradnik do Brezi Flicka, najpierw musiałem objaśnić Musty Flicka, ponieważ w Brezi Flicku Musty się znajduje. No, także to na tyle. Dzięki, trzymajcie się, hej hej!